Nudzi mi się.
No zaraz się zacznie. A co dostałaś pod choinkę, Malwina?
Furby, Tamagotchi, Gameboya i skaczące czapeczki.
O, no to bogaty gwiazdor.
A wy co dostaliście od Gwiazdora?
Radio na słuchawki. Serio, łysy, marzę o takim. A to radio jest na zwykłe paluszki? Na dwie alkaiczne. A ściąga eskę?
Zaneta dostała nowy telefon.
O, a jaki? Motorola C200. Podobno ten telefon jest mało intuicyjny. Sam jesteś mało intuicyjny. Agata! No co, taka prawda, Sandra, jakby miał intuicję, to by już dawno się obczaił, że ci się podoba. Może nie szuka teraz dziewczyny, tak? Powinnaś wziąć sprawę w swoje ręce i zapytać. Ja mam się pytać, a co ja jestem jakaś pierwsza lepsza? Nie dowiesz się, jak nie zapytasz. No może nie pierwsza dla łysego, ale na pewno lepsza niż inne. Otóż to. Wolę poczekać i dać mu poczucie, że to on decyduje. No nie wygląda mi na takiego, co lubi przejmować inicjatywę.
Łysy, a ty lubisz przejmować inicjatywę?
O co ty mnie pytasz, dziewczynko? Żaneta, co z nią jest nie tak? Wszystko, a teraz cicho, bo się zaczyna.
Żania, a czemu Adi ma ubraną sukienkę?
Co?